Dzień dobry, ja się nazywam Jarek z Szalonych Walizek i pozdrawiam Was z centrum Polski. Kontynuujemy nasz spływ kajakami po wybranych odcinkach Międzynarodowej Drogi Wodnej E70. W Kujawsko-Pomorskiem to jest jedna rzeka i ktoś może pomyśleć nuda, ale gdy się płynie królową kujawsko-pomorskich rzek, o monotonii nie może być mowy. Zobaczcie sami.
Kto by pomyślał, że to rzeka, największa w Kujawsko-Pomorskiem Powiśle i jednocześnie jej największy dopływ w dolnym biegu. W miejscu, które wybraliśmy na punkt startu naszego spływu, czyli w Koronowie koło Bydgoszczy, Brda wygląda jak lokalna rzeczka, strumyk i w niczym nie przypomina rzeki u jej ujścia.
Płyniemy odcinkiem Brdy z Koronowa i ten odcinek, mam wrażenie, że już dawno nie widział kajakarzy albo jakichkolwiek w ogóle sprzętów pływających. Jest tak zarośnięty, tak dziki. Dawno takiej dzikiej rzeki nie widziałem.
Płyniemy z Koronowa do Smukały Dolnej, pozamiejski odcinek Brdy o długości około 15 km. Teoretycznie to spływ na 4 godziny, ale my z filmowaniem planujemy więcej czasu.
Tuż za Koronowem zobaczcie, jakie rewelacyjne miejsce. Most dawnej kolejki wąskotorowej. On był kiedyś zniszczony, dziurawy. Ktoś wpadł na pomysł, żeby go odnowić i tędy puszczono piękną ścieżkę rowerową. My jesteśmy zaskoczeni, piękny widok, a jak są zaskoczeni tamci rowerzyści z tamtej strony machają. Super, fajny pomysł, ładne miejsce.
Od końca XIX wieku do 1969 działała tutaj linia pasażerska, która łączyła Bydgoszcz z Koronowem.
Pokażę wam coś, zobaczcie kolor tej wody. Ja w ogóle jestem w szoku, dawno nie widziałem takiej wody w rzece. Jestem pod wielkim wrażeniem czystości Brdy. Dawno nie widziałem tak czystej rzeki. To, że woda jest przejrzysta, to jeszcze o niczym nie świadczy, ale są tutaj takie małże, które służą do kontrolowania jakości wody. Nie no, rewelacja.
Brda o długości 238 km jest spławna na większości tej trasy i jest jedną z najczystszych rzek w Polsce tej wielkości. Może to zawdzięczać podziemnemu zasilaniu w wodę, które dochodzi do 75% całości wód, jakie płyną w tej rzece. A małże, o których wspominałem, to skójki zaostrzone, dość popularne w polskich wodach. Powinienem dodać, że takie widoki mamy przez pierwsze 3 km tej trasy, od Koronowa do Zastawki na Brdzie, ale dzięki temu, że nie ma tu ludzi, miejsce to obfituje w ptaki i zioła, takie jak mięta, które obłędnie pachną. A zastawka na Brdzie to też jednocześnie pierwsza przenoska na tej trasie, krótka, ale ciekawa. To też miejsce, gdzie można sobie zrobić krótki odpoczynek. Chwila przerwy, Doris ma czas na stories i ruszamy.
Ładna, bardzo ładna. Jedna z atrakcji tej trasy, elektrownia wodna w Samociążku. Po naszej lewej stronie, tam wyżej jest Zalew Koronowski. Widać, że chyba wody nie spuszczają, słuchajcie, bo jest prawie metrowa różnica między tym, co było poziomem wody, a tym, co jest. Tej wody jest mało w tej chwili w Brdzie. Pewnie prądu nie robią, nie wiem. Tak sobie gdybam, domyślam się. Ale wody jest mało, ona stamtąd nie spływa. Można rzec, że od elektrowni w Samociążku Brda właściwie jest taka już czysta. Naprawdę czysta, szeroka, nie ma prawie żadnej roślinności. Brzeg jest uregulowany i można grzać do przodu. Jeżeli ktoś potrzebuje dać odpocząć oczom i popatrzeć się po prostu na zielone, na różne odcienie zielonego, to powiem, że Brda jest idealnym miejscem właśnie na tego typu odpoczynek. To, ile kolorów, ile odcieni zielonego tutaj widzieliśmy, to po prostu nie można zliczyć. Wiecie, że faceci nie znają się na kolorach. Ale jak Dorys mi mówi o tym, że jest tyle odcieni, tak, Dorysku?
Mhm, jest pięknie.
No, ile widziałaś odcieni zielonego?
Dziesiątki.
Liczyłaś? Nie. A ja już powiem ci, tak liczyłem, że liczyłaś.
No, ale warto.
Szczególnie warto dla tych ptaszynek. Tak licznie występujących ptaków nie widzieliśmy dawno i to kolejny z wielu powodów w kolekcji, by wybrać się na spływ Brdą, bo to nie były pojedyncze ptaki. Ich były całe stada, które niestety nieco płoszyliśmy kajakami, ale po chwili i tak wracały w swoje miejsca.
Za nami most drogowy i pierwsze 5 kilometrów. Jeszcze dwa takie odcinki i będziemy w Smukale Dolnej.
Nie sądzicie, że tu jest nieco magicznie? Mimo iż sporo rzek już odwiedziliśmy, dawno żadna nas tak nie zaskoczyła. Ale przed nami ostatnia przeszkoda na tej 12-kilometrowej trasie i największa przenoska.
Zamiast pomagać, to filmuję.
Tak, dokładnie.
Przenoska przy elektrowni Tryszczyn. Polecamy Wam, żeby popłynąć w lewą stronę od elektrowni. Tu są takie tory. Zobaczcie. I te tory wchodzą do wody. Pewnie to miejsce służyło do wyciągania różnych sprzętów pływających. I tu jest 50 metrów. Przenosicie kawałek górą, spuszczacie w dół i możecie płynąć dalej.
Elektrownia wodna Tryszczyn powstała w 1962 roku w wyniku spiętrzenia wód Brdy i ma moc ponad 3 MW. Ten zbiornik nazywany jest również Jeziorem Tryszczyńskim.
Przenoska przy elektrowni Tryszczyn, ale ta jest zdecydowanie trudniejsza. Ja tam jeszcze nie byłem na dole, żeby zobaczyć, co się dzieje, ale słyszałem, że będzie przenoszenie przez jakieś kłody. Zaraz zobaczymy, jak jest. Wszystko przez bardzo niski poziom wody. Jak tej wody w Brdzie jest więcej, to jest po prostu łatwiej. Elektrownia za nami, teraz już możemy spokojnie, bez przenosek cisnąć do przodu w kierunku Bydgoszczy.
A za moimi plecami mijamy bardzo fajny, duży most drogi S5. Obok jest węzeł. Powiem szczerze, że to jest jedna z naszych ulubionych dróg w drodze na Poznań i im dalej biegnie ta SK, to jest nam łatwiej z Olsztyna jechać w kierunku południowo-zachodnim. Mam wrażenie, że na Brdzie bardzo popularne są supy. Już widzimy naprawdę kolejną taką grupę ludzi, którzy sobie robią spływy, gdzieś jakieś przystanki po drodze. Zobaczcie sami. Fajno, to znaczy, że rzeka żyje. Szczęście jest podczas spływu, gdy zaczyna padać dopiero wtedy, gdy skończymy pływanie. A kończymy bardzo miło. Jest ognisko i jest coś do ogniska. Także my do garów, będziemy coś jeść i do zobaczenia na kolejnym odcinku. Pogoda nie jest dziś łaskawa, oj nie jest co, Dorysku, kurteczki trzeba było wciągnąć.
Ale mówią, nie ma złej pogody. My jesteśmy dobrze ubrani, pogoda jest okej.
Boże, jaki pozytyw, Dorisku.
Jakie twarde sztuki. <laughs>
Ty mnie imponujesz.
No i bardzo dobrze, nie ma to tamto.
Dobrze, ciśniemy, nie?
Oczywiście.
Najfajniejsze jest to, że dzisiaj płyniemy, słuchajcie, taki piękny miejski odcinek. Przydałoby się trochę słońca, żeby pokazać wam pięknie Bydgoszcz, ale mam nadzieję, że po drodze, jak będziemy płynęli,
Zaraz wyjdzie, już wychodzi. Patrz.
patrz, słońce, będzie.
Ale jest ciepło, słuchajcie, jest ciepło.
Będzie dobrze.
Znaczy, nie może jakoś tam cieplutko, ale jest temperatura okej.
Przyzwoicie.
Przyzwoicie, dokładnie.
Tak, tutaj są nasze kajaki, tu jest nasza ekipa, się przygotowuje. No i startujemy. Zaczynamy na rzece Młynówce, płyniemy do śluzy miejskiej i prześluzujemy się. No i do przodu brdą w kierunku Brdyujścia.
Miejski odcinek Brdy, którym płyniemy, ma niecałe 10 km długości. Na jego przepłynięcie można planować 2-3 godziny, w zależności od tempa spływu.
I powolutku wpływamy w śluzę miejską. Ładnie od tej strony wygląda. W śluzach dobrym patentem, słuchajcie, jest przytrzymanie się drabinek, bo po prostu obniżamy się i wtedy cały czas mamy kontakt z Ścianą śluzy, bo normalnie mogłyby być linki, no ale to jest też patent. No, drabinka jest bardzo przydatna. To jest jedyna śluza, którą tutaj płyniemy na tym odcinku, dalej już będzie czysto.
Śluza numer 2, czyli miejska, jest jedną ze śluz na szlaku Międzynarodowej Drogi Wodnej E70 i Bydgoskiego Węzła Wodnego.
Minęliśmy śluzę miejską po prawej stronie. Tam, szanowni państwo, Wyspa Młyńska, a po lewej przepiękna opera w Bydgoszczy, długo budowana, ale teraz naprawdę robi wrażenie. Tutaj za chwilę ten nurt przyspiesza, bo mijamy elektrownię i wpływa w Brdę więcej wody, ale myślę, że zdążymy wam pokazać jeszcze kilka ciekawostek. W okolicach Wyspy Młyńskiej właściwie co chwilę jest jakaś atrakcja. W tej chwili przepływamy pod taką kładką. Proszę bardzo, to jest ta kładeczka i ona nosi imię Kiepury.
Na tyłach opery jest ławeczka Ireny Jarockiej, a to słynna rzeźba przechodzącego przez rzekę, która upamiętnia wejście Polski do Unii Europejskiej. Obok trzy bydgoskie spichrze, które znalazły się w logo miasta, przypominają, że biegł tu najważniejszy polski szlak handlowy. A nasza ekipa coraz bardziej radosna, bo po przelotnym deszczu doczekaliśmy się pierwszych promieni słońca, które towarzyszyło nam już do końca spływu.
Przepływamy pod kolejnym mostem, most Bernardyński. Ale ten odcinek jest naprawdę śliczny. Bardzo mi się podoba ten kawałek Bydgoszczy. W ogóle centrum Bydgoszczy jest bardzo ładne. Gdybyście kiedyś nie mieli pomysłu, to polecamy naprawdę, czy to na kajak, czy nie na kajak. Warto.
Po prawej mijamy UKS Kopernik, klub, z którego wywodziła się utalentowana i utytułowana polska kajakarka Beata Mikołajczyk-Rosolska, trzykrotna medalistka olimpijska.
A to już słynny w Bydgoszczy most uniwersytecki. I po prawej stronie, słuchajcie, wyjątkowe miejsce w Bydgoszczy, Bydgoskie Towarzystwo Wioślarskie, Klub Bydgostia, który powstał w 1920 roku, ale tu nie chodzi o datę, o rok założenia, ale to, że to jest 33-krotny mistrz Polski, 29 lat nieprzerwanie i z tego klubu pochodzi aż 6 olimpijczyków, 3 złote medale, 1 srebrny i 2 brązowe. Brawo Bydgoszcz.
Za Bydgostią opuszczamy właściwie ścisłe centrum i wpływamy w nieco bardziej odludne miejsce, co od razu widać po otoczeniu.
O ile możemy, to o Jezu, ale syf, no zobaczcie, zobaczcie na to, to jest po prostu katastrofa.
Co tam, Dorysku?
No zobacz.
Pety.
Pety, no.
Przepraszam, ale z czym mi się to kojarzy? Wędkarz. Masakra, my po drodze jak pływamy, to powiem wam, że staramy się zbierać też jakieś śmieci, jak widzimy. Nie wyrzucajcie plastików. W ogóle nie wyrzucajcie śmieci do rzek. Ta rzeka jest jedną z najczystszych, jakie widzieliśmy w Polsce. Jeszcze jak się widzi na takiej rzece plastik, po prostu to w ogóle boli.
Przepraszam, chciałabym się wtrącić nie tylko do rzek, w ogóle śmieci zabierajcie ze sobą i wyrzucajcie tam, gdzie jest ich miejsce.
W ogóle śmieci, tak. Ja może się nieprecyzyjnie wyraziłem, ale wiadomo, o co chodzi.
Niech kaczki żyją sobie w spokoju, bez dodatkowych pseudoatrakcji. Im bliżej Brdy ujścia, tym rzeka robi się szersza, ma odnogi, wyspy, rozlewiska i dużo miejsca, gdzie tworzy się naturalny ptasi raj.
Jakby ktoś miał wątpliwości, to my jesteśmy ciągle w Bydgoszczy, a tu nie wygląda jak Bydgoszcz, nie, Doris?
No, jak poza miastem gdzieś.
Nie no, tak naprawdę dziko. No i to jest jeden z powodów, dla których miejskim odcinkiem Brdy warto też popłynąć, bo on tylko z nazwy jest miejski, ale w dużej części to jest taki trochę wiejski.
Po drodze można liczyć na czaple siwe, kormorany, kaczki, łabędzie, łyski i pewnie wiele innych ptaków, które umknęły naszym oczom.
Jakbyśmy już mało mostów widzieli w Bydgoszczy, słuchajcie, to tutaj kolejny. Ten się nazywa Kazimierza Wielkiego, ale widać, że chyba był za mały i dobudowują kolejne przęsła.
A my na koniec naszych kajakowych eksploracji wyskakujemy jeszcze do centrum Bydgoszczy, na ulicę Długą, by pokazać, gdzie oprócz nadrzecznych atrakcji warto wstąpić. Bydgoska Aleja Autografów to jedna z nich, a nieodłącznie polecamy Stary Rynek i biegnący przez niego 18 południk, który łączy miasto z Kapsztadem. Podziwiając te miejskie obrazki, zapraszamy do zostawienia lajka pod filmem i suba na kanale, kto tego jeszcze nie zrobił. Kończymy tę trasę przy Brdyujściu, gdzie znajduje się piękny tor regatowy, a za nim majaczy już królowa polskich rzek, Wisła. A to miejsce to bydgoska przystań i kemping Zimne Wody. Dobre miejsce na namiot lub postój kamperem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.